Praca nauczycieli i nauczycielek nastolatków jest bardzo trudna. Większość z nas wybrała taki zawód nieprzypadkowo i chciałaby pomagać młodym ludziom. Zależy nam zapewne nie tylko na efektach edukacyjnych, ale także na tym, aby nastolatki czuły się dobrze. Nie da się chyba pomóc każdemu. Czasami mam takie wrażenie, i to dotyczy zarówno psychoterapii, jak i bycia nauczycielem, że jestem człowiekiem spacerującym po plaży. I sztorm na tę plażę wyrzucił dużo meduz i skorupiaków. Schylam się po nie tak często, jak tylko mogę, odrzucając te meduzy i skorupiaki z powrotem do wody. Ale wiadomo, że możliwości każdego z nas są ograniczone. Może się tak zdarzyć, że nie odrzucimy wszystkich meduz i skorupiaków do wody i pewnie znajdą się krytycy, którzy powiedzą, nasza praca nie ma sensu. Po co się schylać i odrzucać z powrotem te zwierzaki do wody, skoro nie da się odrzucić wszystkich. Ale te, które z powrotem znalazły się w wodzie i dzięki naszej pracy przeżyły, mają w tej sprawie inną opinię. Na początku zaproszę Państwa w tym szkoleniu do pokoju rodziny, gdzie porozmawiamy o tym, jakie są prawidłowości i dysfunkcje wieku dojrzewania, na co w sposób szczególny zwrócić uwagę, a jakie trudności, chociaż są dla nas dotkliwe, są absolutnie naturalnym elementem wieku adolescencji. Potem spotkamy się w pokoju nastolatka. Porozmawiamy o bardzo poważnych trudnościach, takich jak niska samoocena, trauma, choroby i zaburzenia psychiczne. Najczęściej taką chorobą, która może dotykać młodych ludzi, będzie depresja, ale na tym nie pozostaniemy. Zapraszam Państwa także do świata zaburzeń odżywiania, zaburzeń lękowych, różnego rodzaju trudności, które mogą być związane z traumami i urazami psychicznymi. I wreszcie na końcu z pokoju pedagoga szkolnego chciałbym Państwu powiedzieć o tym, jak ja widzę szkołę przyjazną dla nastolatków, ale także dobrą szkołę dla nauczycieli i nauczycielek nastolatków. Bowiem bardzo mi zależy na tym, abyśmy schylając się po te meduzy i skorupiaki, nie zrobili sobie krzywdy. Nauczycielki i nauczyciele często są niedoceniani w swojej pracy. Właśnie być może niektórzy wypominają nam, że nie potrafimy pomóc wszystkim. Ale przecież nie jesteśmy siłaczkami, nie jesteśmy supermenami. Nie zmienia to faktu, że naszą pracę możemy cały czas doskonalić, być organizacjami uczącymi się i bardzo bym chciał, aby to był cel tego szkolenia. Zatem jeśli chodzi o wiedzę, pogłębimy naszą świadomość dotyczącą wieku adolescencji. Jeżeli chodzi o umiejętności, to mam nadzieję, że zwiększy się nasza umiejętność współpracy z nastolatkami, co przełoży się na poprawę ich samopoczucia, efekty edukacyjne, ale także naszą pewność siebie jako nauczycieli.
A jeżeli chodzi o postawy, to będę w tym szkoleniu namawiał Państwa do empatyzowania z nastolatkami i do tego, aby spróbować ich zrozumieć i zaakceptować. Zapraszam.